Cześć! Dzisiaj chcę opowiedzieć o Hugo dwa tysiące dwadzieścia cztery. Najpierw powiem, co to jest za nagroda, potem powiem, jakie książki są do niej nominowane, a na koniec trochę pospekuluję o tym, które z nich mają szansę na zwycięstwo. Hugo to jedna z dwóch najbardziej prestiżowych nagród w fantastyce. Przynajmniej jeżeli chodzi o ciężar gatunkowy i prestiż, bo jeżeli chodzi o fame i liczbę zaangażowanych ludzi, to nagroda Goodreads dawno już ją przegoniła. Hugo przyznawane jest przez społeczność Worldcon, czyli takiego niby najważniejszego konwentu na świecie w danym roku. Zarówno w przyznawaniu nominacji, jak i w, e, finalnym wyborze bierze udział społeczność zaakredytowana na ten konwent. Ale nie tylko ci, którzy polecieli w tym roku do Glasgow na miejsce, ale też ci, którzy są członkami wspierającymi i mogą robić to zdalnie. To, co dla mnie jest ważne, to to, że nie stoi za tym żadna korporacja, żaden Amazon, żadne Goodreadsy, co jest tym samym. I, e, to jest nagroda, którą przyznają osoby fanowskie i która jest ich. Każdy, kto chce się zaangażować, ma tutaj głos. W tym roku, e, Worldcon jest w sierpniu w Glasgow. Mamy wszyscy nadzieję, że będzie mniej kontrowersyjna sytuacja z nagrodą niż rok temu, ale to nie jest temat, który chcemy otwierać. Zanim powiem o nominowanych książkach, pozwolę sobie jeszcze na dygresję historyczną. Nagroda Hugo nazywa się od Hugo Gernsbacka. To był, e, luksemburski, e, fascynat radia, który przyjechał do Ameryki i założył najpierw czasopisma o technice, a potem czasopisma o science fiction, bo zobaczył, że w jego czasopismach o, e, technice i elektronice doskonale czytają się teksty fantastyczne, które tam umieszczał. To on stworzył miejsce dla science fiction wtedy, kiedy nikt inny nie chciał specjalnie jej publikować. To on otworzył swoje czasopisma na, e, listy od fanów i w ten sposób został ojcem chrzestnym fandomu. Na lata zdefiniował to, jak science fiction wyglądało. Nagroda przyznawana jest w kilku kategoriach. Fanziny, mini opowieści, formy graficzne, podcasty, trochę tego jest. W tym roku udało mi się przeczytać wszystkie powieści i dlatego o nich parę zdań powiem, a potem przejdę do tego, które z nich mają szansę wygrać. Przygody Aminy Al-Sirafi Shannon Chakraborty. Pełne akcji fantasy w magicznym świecie na arabskiej żeglugi po Oceanie Indyjskim dziesiątego wieku. Słuchajcie, to jest piękny świat. Świat pełen magów, świat pełen krakenów, arabskich nawigatorów, afrykańskich kupców, przedzierania się przez rafy. Świetna, świetna książka wypełniona akcją i z niesamowitą główną bohaterką. Dojrzalszą i mądrzejszą niż to, do czego ostatnio jesteśmy przyzwyczajeni. Literatura przygodowa bardzo, bardzo wysokiej próby.
Święty e, Jasnych Drzwi Vajra Chandrasekera. Weird fiction, w którym syn lokalnego Mesjasza ucieka do wielkiego miasta i idzie na terapię. To miasto jest pięknie odmalowane. Niesamowity krajobraz, który w fantasy bardzo, bardzo rzadko się spotyka. Poziomu Ankh-Morpork albo miasta Vandermeera. Problem w tym, że ta, w tej książce akcja jest troszeczkę rozczarowująca. Sub, nastrój osiem na dziesięć, substancja dwa na dziesięć. Sam Desperate Glory Emily też. Ta książka jest skrzyżowaniem opowieści podręcznej, Grendera i generycznej do bólu powieści Young Adult. To jest o bohaterce, która próbuje ułożyć sobie życie, wychodząc z takiej faszyzująco-militarystycznej kultury, która ją wychowała. To jest książka, która jest bardzo nierówna. Ma dobre fragmenty i ma fragmenty na poziomie najgorszych książek dla nastolatków, takich pisanych od sztancy. Starter Villain John Scalzi. Wyobraźcie sobie Gru i minionki, tylko zamiast minionków są gadające koty i uzwiązkowione delfiny. Poza tym jest to książka o tym, jak zostać właścicielem pubu i jak pokonać starożytne sprzysiężenie złoczyńców. Jak zawsze u Scalziego akcja jest żywa. Książka nie jest najbardziej ambitną literaturą, którą przeczytacie, ale jest bardzo szybka i bardzo przyjemna. Translation Space. Ann Leckie. Space opera o dorastaniu, szukaniu swojego miejsca w świecie, wśród bardzo różnych kultur, bardzo dziwnie i bardzo inaczej niż my pojmujących płeć i społeczeństwo. Takie typowe, problemowe science fiction o szukaniu istoty człowieka. Świetna książka, trochę gorzej napisana niż mogła być z mojego punktu widzenia. No i na koniec Witch King Marty Wells. Ech, słuchajcie, to jest książka o demonie, który wraca z piekła i ma kryzys, ma romans, ratuje świat, jest jakiś personal horror. Zastrzelcie mnie, ale ta książka wyleciała mi z głowy dwadzieścia cztery godziny po tym, kiedy skończyłem jej słuchać. Jak powieści Mordbota tej samej autorki uwielbiam, tak Witch King wydawał mi się tak miałką historią, że ciężko było mi z niej cokolwiek zapamiętać. Podsumowanie. Witch King, Starter Villain i e, Saint of Bright Doors uważam za najsłabsze w tej stawce. I podtrzymuję tę opinię już po tym, jak Święty Jasnych Drzwi dostał Nebulę. Uważam, że one nie powalczą. E, przygody Aminy Al-Sirafi są świetnie napisane, lekkie i przygodowe. Translation Space jest poważniejsze, trochę gorzej napisane, ale w swojej materii ciekawsze. I wśród tych dwóch książek szukałbym zwycięzcy tegorocznego.
Niespodziankę może sprawić sam Desperate Glory, który albo weźmie szturmem serca uczestników Worldconu, albo przepadnie zupełnie. Czarny koń może wygrać, może zostać zapomniany błyskawicznie. Dowiemy się w sierpniu. Jest to okazja, żeby przeczytać sobie, nadrobić te książki, jeżeli ich nie znacie. A jeżeli znacie, to pozostaje Wam czytać Zew Zajdla i szykować się na polski odpowiednik Nagrody Hugo, czyli Nagrodę Zajdla na Polconie w Toruniu. Dzięki.